Zakończenie. Kiedy i gdzie po raz pierwszy zacząłem podejrzewać Skwarka, że ma on ścisły związek z sprawą przemytu ikon? Czy wydał mi się podejrzany już wówczas, gdy z taką ogromną łatwością w ciągu kilku chwil wyjaśnił zagadkę połówki talizmanu? A jeszcze wcześniej chlubił się pragnieniem należenia do towarzystwa Mensa i pokazał nam test na inteligencję? Wyznaję, że nie wzbudził wtedy mej nieufności. Albowiem w odróżnieniu od panny Helenki nie czytałem artykułów w Sternie. Nie należę także do zarozumialców i znam wielu ludzi inteligentniejszych i zdolniejszych ode mnie. Dlatego miałem prawo sądzić, że takim człowiekiem jest również Skwarek. Jeśli nawet czułem do niego niechęć, to tępiłem ją w sobie, mniemając, że dyktuje mi ją zazdrość. Był bowiem przystojniejszy ode mnie i zyskiwał względy pięknej panny Helenki. I dopiero gdy zginęła z sarkofagu Luwego niebieska kartka z denka blachy i na wyznaczonym przez blachę miejscu oraz w tym samym terminie zjawił się Smith, zacząłem powoli rewidować swój stosunek do Skwarka. Wszystko bowiem wskazywało na to, że Blacha pisał do Roberta, którego znał i z którym się już kilkakrotnie spotykał. Smith nie mógł być Robertem, bo przyszedł na spotkanie ze znakiem rozpoznawczym, a Blacha zjawił się w przebraniu, aby wytrynić mu falsyfikat talizmanu. Innymi słowy, Robert pragnął, abyśmy sądzili, że Smith jest Robertem. A skoro tak, to oznaczało, że Robert wiedział o ukryciu przez nas listu i skrzynki kontaktowej. W jaki sposób Robert mógł uzyskać podobną informację? W chwili, gdy wraz z Ludmiłą czytałem list, nikogo na cmentarzu nie było. Znacznie później przyszła na cmentarz panna Helenka, a z nią Skwarek, grupa włoskich turystów i wreszcie pan Smith. Nagle odkryliśmy zniknięcie listu. I tylko okrzyk Ludmiły mógł zdradzić naszą znajomość treści niebieskiej kartki. Kto słyszał ten okrzyk? Helenka, Skwarek, Smith. Pannę Helenkę wyeliminowałem natychmiast. Później ze strefy podejrzeń odsunąłem i Smitha. Pozostał więc jedynie Skwarek. On chyba również zdawał sobie sprawę, na jakie niebezpieczeństwo naraził się, zabierając list niemal na naszych oczach. Zrozumiał, że wiemy o liście i prawdopodobnie znamy jego treść. Cóż mógł zrobić w tej sytuacji? Uprzedzić blachę i odwołać termin spotkania na Hradczanach? Albo nie przyjść na to spotkanie? Ależ właśnie to mogłoby obudzić nasze podejrzenia, że Robert dowiedział się, że my znamy treść listu, a w grę wchodzą tylko dwie osoby, on i Smith. Odwiedził więc blachę, odwołał z nim swoje spotkanie, a w tym samym miejscu i czasie kazał mu się spotkać z panem Smithem. Chodziło o to, aby rzucić podejrzenia wyłącznie na Smitha. Nie przypuszczał, że po kupnie falsyfikatu Smith przyjdzie na Paryską i opowie nam o swojej przygodzie. Pora też teraz wyznać szczerze, nie istniał żaden gang przemytników. Działała tylko jedna osoba, magister Franciszek Skwarek. A ściślej, żaden magister i w ogóle żaden historyk. Skwarek miał tylko średnie wykształcenie i przez kilka lat pracował jako zaopatrzeniowiec w jednej z warszawskich spółdzielni budowlanych. On też nie od razu stał się przemytnikiem. Nikt bowiem nie rodzi się przestępcą.
Przed 3 laty Franciszek Skwarek wyjechał do swej ciotki, która w Wiedniu pracowała jako służąca w domu państwa Smithów, właścicieli wielkiego sklepu jubilerskiego. Od niej dowiedział się Skwarek o dziwactwach jej pani, która wraz z mężem należała do Bractwa Różokrzyżowców. Od swej ciotki usłyszał również Skwarek o kłopotach, jakie miał pan Smith w związku z ambicjami swej żony. I Franciszek Skwarek postanowił mu pomóc. Oczywiście nie za darmo. Przeczytał kilka książek o różokrzyżowcach, zaopatrzył się w Wiedniu w liczne wydawane tam broszurki na tematy okulistyczne. Był inteligentny, to trzeba przyznać. Wkrótce napisał dla pana Smitha pracę zatytułowaną Przyczynek do działalności różokrzyżowców, czyli o Edwardzie Kelleyu i Johnie Dee oraz ich kryształowym zwierciadle. Praca ta ukazała się drukiem pod nazwiskiem Smitha w formacie in quarto. Niestety, nawet dzięki niej Smith nie uzyskał żadnej godności w Bractwie Różokrzyżowców. Natomiast Skwarek otrzymał od Smitha honorarium, za które kupił sobie Hondę. Po powrocie do Polski pewnego dnia Skwarek przeczytał w gazecie wywiad z panem Sekundusem. W wywiadzie tym wspominano o posiadanym przez Sekundusa Białym Kruku, książce Dawida Katza o właściwościach szlachetnych kamieni. I nagle zrodził się w głowie Skwarka wspaniały w jego mniemaniu pomysł, który pozwoliłby znowu wyciągnąć od Smitha trochę pieniędzy. Zdobyć taką książkę, zawieźć ją Smithowi i zaproponować, aby przystąpił do sprzedaży klejnotów odpowiednio dobranych do astrologicznego horoskopu klienta. Smith na tym zarobi i wynagrodzi autora pomysłu. Ale jak zdobyć książkę Dawida Katza? Kupić od Sekundusa? Nonsens, przecież jej nie sprzeda. Pozostawała więc tylko jedna droga. Kradzież. Skwarek pojechał swoją Hondą do Zagórza, odwiedził domek Sekundusa, zorientował się, gdzie leży książka. Doszedł do wniosku, że mieszkanie Sekundusa jest słabo zabezpieczone i kradzież pójdzie mu łatwo, co też się zresztą stało. Zanim jednak tego dokonał, przez kilka dni dla lepszego zorientowania się w sytuacji krążył po szosach bieszczadzkich, aby stworzyć sobie alibi, że był tu jedynie w charakterze turysty. W ten sposób trafił do Cisnej do kiosku niejakiego Gnata, Franciszka Gnata, który do kiosku w Cisnej jeździł na nędznej WFM-ce. Zachwyciła Honda Skwarka. No cóż, demon motoryzacji drzemie niemal w każdym młodym człowieku. Panie, powiedział do Skwarka, mam dla pana coś fajnego, ikonę, którą kupiłem od jednego znajomka. Mogę się panu postarać jeszcze o kilka ikon, a pan mi da tę Hondę. I tak się stało. Do Wiednia wyjechał Skwarek już bez Hondy, ale za to ze skradzionym dziełem Katza oraz z przemyconą ikoną, która następnie sprzedał z dużym zyskiem. Sporą sumkę otrzymał także Skwarek za skradzioną książkę Dawida Katza. Niestety pomysł Skwarka ze sprzedażą klejnotów dobranych do horoskopu klienta jakoś nie dziwił I Smith nie dał Skwarkowi żadnego honorarium. A Skwarek miał duży apetyt. Kupił sobie w Wiedniu polskiego Fiata, zamierzał zdobyć większą sumę pieniędzy i zająć się w przyszłości poważniejszymi interesami. Od tego momentu dwukrotnie udało mu się przemycić do Wiednia kupione od obydwu młodych gnatów stare ikony, albowiem i u nich budziły się coraz większe apetyty. Jeden z braci miał już Hondę, chciał mieć Hondę i drugi brat. Nie będę opisywał szczegółowo, w jaki sposób potrafił Skwarek przemycać ikony. W jeden sposób opisałem. Ostrzegam, że jest nieaktualny. Celnicy doskonale o nim wiedzą. Wróćmy więc do naszej sprawy. Czas mijał, czas mijał. Źródło nabywania ikon wyschło. Franek Gnat powiadomił Skwarka, że dalszych ikon nie udało mu się nigdzie kupić, a Skwarek przyzwyczaił się już do posiadania dużej gotówki, do wystawnego trybu życia. Myśl więc jego powróciła znowu do osoby pana Smitha. Powróciła, gdy Skwarek pojechał do Wiednia, wioząc ostatnią kupioną ikonę w Pradze. Prawdopodobnie z nudów odwiedził Złotą Uliczkę, a pamiętając o swej pracy naukowej o Kaleju i Dee, zainteresował się pracownią alchemiczną urządzoną w jednym z tamtejszych malowniczych i uroczych domków. Uwagę jego przykuła połówka talizmanu Kaleja. Nie posiadał Skwarek wybitnej inteligencji, ale przecież sprytny był, nie da się temu zaprzeczyć. Pan Smith kazał przetłumaczyć książkę Katza na niemiecki. Skwarek poznał dokładnie jej treść. Znał wynurzenia Katza związane z dwiema połówkami talizmanu i stołem przymierza. Ukryty skarb? Nie, takie sprawy nie interesowały Skwarka. Ale zastanowił się, ile też mógłby mu ofiarować pan Smith za połówkę talizmanu Kaleja, prawdziwą relikwię różokrzyżowców. Jeśli obecny prezes Bractwa Różokrzyżowców zdobył tę godność dzięki usiłowaniu kradzieży słynnej kryształowej tarczy z British Museum, to może pan Smith otrzyma godność sekretarza, gdy zdobędzie talizman Kaleja z muzeum na Złotej Uliczce w Pradze. Rzecz jasna, nie musi tego dokonywać osobiście. On, Skwarek, już to za niego załatwi, też zresztą nie osobiście. Pozostał Skwarek w Pradze i wysłał list do pana Smitha. Odpowiedź przyszła natychmiast. Zdobądź talizman. Potem Smith wyjechał do Pragi, aby wyglądało, że to on dokonał włamania, czyli poświęcił się dla dobra różokrzyżowców. Skwarek nie miał pieniędzy na pobyt w Pradze i opłacenie włamywacza, którego znalazł w osobie Zdenka Blachy. Sprzedał więc ikonę. Blacha włamał się do muzeum, został złapany. Talizman pozostał w muzeum, pan Smith był w drodze do Pragi. Co pozostało Skwarkowi? Zainteresować się przystojną kustoszką muzeum w Złotej Uliczce. Dzięki niej obejrzał talizman Kaleja, odrysował go i kazał Blasze zrobić falsyfikat, który zamierzał wytrynić Smithowi. Tak się przedstawiała sytuacja, gdy oto ja zjawiłem się w Pradze, powiadomiony przez pana Donala o sprzedaży ikony w sklepie na Wacławskim Namiesti. Dalszy ciąg już znacie, prawda? Ale pewne szczegóły wymagają wyjaśnienia. Gdy Skwarek odjechał z ostatnią ikoną, gnatom zrobił się żal że już więcej nic u niego nie zarobią. I skoro nie mogli kupić następnych ikon, zdecydowali się włamać do Sekundusa. Być może zachęcił ich do tego Skwarek, skoro pozostawił im swój adres w Pradze, oczekując na wiadomość od nich. Zaszyfrowana wiadomość nadeszła i wtedy Skwarek, który nie miał już co przemycać do Wiednia, albowiem ikonę sprzedał w Pradze, zainicjował wyprawę do Leska. Panna Helenka i Smith mieli tam pojechać po drugą połówkę talizmanu. On, Skwarek, po skradzione ikony. Zapewne jeszcze w Pradze zrodził się w głowie Skwarka pomysł, w jaki sposób przemycić ikonę i przez polską granicę, a mianowicie w podarunku dla panny Helenki. Nawet mu chyba przez myśl nie przeszło, że przemyci ikonę ktoś jeszcze inny, ktoś zupełnie spoza podejrzeniami, czyli właśnie ja. Była też i druga przyczyna wyjazdu do Leska. Wykonano w Pardubicach dwie połówki talizmanu. Jedną kupił Smith w Pradze, drugą należało mu sprzedać w Lesku. Skwarek wciąż rozmyślał o pieniądzach jubilera. Na tym tle zrozumiała staje się historia Pukijańca. Śledztwo w tej sprawie nie zostało jeszcze zakończone. Nie mam żadnych danych, aby stwierdzić, że Pukijaniec brał udział we włamaniu do domku Sekundusa i kradzieży ikon. Prawdopodobnie został przez Skwarka zaangażowany tylko raz i przypadkowo. Skwarek wiedział, że nauczony praskim doświadczeniem pan Smith nie da się tak łatwo nakłonić do kupna drugiej połówki talizmanu, w obawie przed oszustwem. Należało więc u Smitha stworzyć przekonanie, że druga połówka jest oryginalna. I to właśnie my, panna Helenka, ja, pan Donald i Marczak, mieliśmy dać Smithowi tę pewność, oglądając pobieżnie talizman w chałupie Pukijańca. Za inscenizację sceny odnalezienia talizmanu w skrzynce z rupieciami Pukijańcowi obiecano pokaźną sumę. Z czyich pieniędzy? Oczywiście Smitha. Z pomocą ukrytych w sieni braci Gnatów tak wyreżyserowano tę scenę, że gdyby ktokolwiek z nas zechciał dokładniej obejrzeć talizman, światło miało zgasnąć, a talizman zniknąć. Kto go schował? Oczywiście sam Pukijaniec. Nie było, moi drodzy, żadnej kradzieży. W ciemnościach nikt nie wszedł do chałupy i nie zabrał ze stołu talizmanu. Gnatowie zapalili znowu światło i uciekli. Zdemaskował ich Protazy, ale jak wiecie, nie przeszkodziło to potem jednemu z gnatów wyłudzić od Smitha aż $100. Albowiem, jak to on sam wyznał, był dzięki nam przekonany, że kupuje oryginalną połówkę. Cóż jeszcze dodać? Aha, drugą ikonę skradzioną Sekundusowi znalazła milicja na stryżku nad chlewem w zagrodzie gnatów. Siedząc tam, mieliśmy ją niemal na odległość ręki. Ale kto mógł o tym wiedzieć? Teraz, gdy znacie już całą historię, przyznacie chyba, że dobrze skojarzyłem ze sobą fakty. Wciąż dreptałem po właściwym tropie, wiążąc ze sobą z pozoru tak odległe sprawy jak przemyt ikon, kradzież książki Katza z Zagórza i włamanie do muzeum na Złotej Uliczce. Trzeba jednak stwierdzić, że miałem do czynienia z niezwykle sprytnym przeciwnikiem. Podejrzewając go jednocześnie nie miałem przeciw niemu żadnych dowodów. Zastanawiam się nawet, co by było, Gdyby panna Helenka nie odkryła ikony w darowanym jej przez Skwarka drewnianym ołtarzyku. Myślę, że wówczas cały ten węzeł musiałby zostać rozplątany od strony braci Gnatów. Fakt, że to oni skupywali ikony, przemycane potem za granicę, wystarczyłby do aresztowania rewizji. A reszta odkryłaby w zagrodzie Gnatów drugą ze skradzionych ikon. Wobec tego dowodu bracia zapewne przyznaliby się do winy, nie oszczędzając Skwarka. Tylko że Skwarek być może zdołałby zabrać od Donalów ukrytą w ołtarzyku ikonę i kto wie, czy nie siedziałby już z nią w Wiedniu, oferując na aukcji dzieł sztuki. Zawdzięczam pani bardzo wiele, oświadczyłem pannie Helence podczas naszego pożegnania w Pradze. Zdemaskowanie Skwarka i schwytanie go w pani mieszkaniu to był prawdziwy majstersztyk, który zaskoczył nawet mnie, przywykłego do przeróżnych niespodzianek. Niech mi pani powie, panno Helenko, od kiedy wiedziała pani, że w drewnianym ołtarzyku kryje się skradziona ikona? Domyśliłam się tego na granicy. Pamięta pan, że wtedy roześmiałam się, bo przyszła mi do głowy myśl, że gdybym to ja była przemytnikiem ikon, właśnie w pańskim wehikule dokonałabym przemytu. Pamiętałam również o ołtarzyku, który wiozłam w walizce. Gdy mi go Skwarek darował, nawet go nie oglądałam dokładnie, bo wydał mi się brzydki. Ale nie wypadało go nie przyjąć. Pokiwałem głową ze szczerym ubolewaniem. Nie da się ukryć, że to właśnie ja przemyciłem skradzioną ikonę. Ołtarzyk mi się nie spodobał, dlatego podobnie jak pani nie przyjrzałem mu się dokładnie. Myślę, że i to przewidywał Skwarek. Gdyby ofiarował pani jakiś piękny przedmiot, oglądalibyśmy go z uwagą i sztuczka z ukryciem ikony być może nie udałaby się tak łatwo. No cóż, schwytała pani sprawcę przemytu ikon, a był to cel mego przyjazdu do Pragi. Panna Helenka uśmiechnęła się kokieteryjnie. Pan odkrył skarb Katza i Kelleya, a powinnam to była zrobić ja. Natomiast ja pomogłam panu w zdemaskowaniu przemytnika. Powiedziałam, że nie wyjedzie pan z Pragi z pustymi rękami. Jesteśmy kwita, prawda? Tak, przyznałem, całując dłoń panny Helenki, czego bardzo nie lubiła ta zwolenniczka ruchu wyzwolenia kobiet. Nie wyrwała mi jednak swojej dłoni. Ośmielony więc jeszcze raz ucałowałam ją, a potem zapytałem z nadzieją w głosie. Czyżby coś się w pani zmieniło? Przestanie pani walczyć o prawdziwe wyzwolenie kobiet? Zmrużyła filuteryjnie jedno oko. Czy naprawdę w naszych krajach, panie Tomaszu, kobiety żyją aż w takiej niewoli mężczyzn? Po tych słowach nabrałem w piersi potężny haust powietrza i odważyłem się powiedzieć. Zapraszam panią do Polski na prawdziwy urlop. W sierpniu nad morze. Będziemy się kąpać, opalać i dyskutować o ruchu wyzwolenia kobiet. Popatrzyła mi w oczy. Do sierpnia jeszcze pozostało trochę czasu. Kto wie, czy nie przyjmę pana propozycji. Tak skończyła się moja przygoda w Pradze. Pożegnałem Smitha, który z informacjami o kamieniach szlachetnych do stołu przymierza wyjechał do Wiednia i być może w tej chwili jako sekretarz Bractwa Różokrzyżowców wraz z żoną swoją Emmą zajmuje się wywoływaniem zjaw. Ucałowałem serdecznie Ludmiłę i uściskałem pana Donala. Nigdy nie zapomnę ich gościnności. W Warszawie w skrzynce pocztowej znalazłem list z Indii od doktora W.
Wielce szanowny panie Tomaszu, bardzo się cieszę, że jednak przyjął pan Prota. To miły piesek i na pewno zyska pan w nim oddanego i wiernego przyjaciela. Żałuję, że nie spotkaliśmy się przed moim wyjazdem, dlatego dopiero teraz mogę pana poinformować, że Protazy został wychowany i wytresowany przez znanego tresera zwierząt, który zmarł na skutek wypadku samochodowego. Potrafi świetnie walczyć z innymi zwierzętami oraz mógłby chyba oddać ogromne usługi jako pies śledczy lub obronny. Przez rok ma dopiero 3 lata. Zachwycał ludzi niezwykłymi pokazami na arenach. Wystarczy mu dać byle jaką rzecz, a odnajdzie jej właściciela, choćby w największym tłumie. Zresztą zna dziesiątki przeróżnych sztuk i sztuczek. Nawet ja nie wiem o wszystkich jego umiejętnościach, ale pan zapewne zdoła je odkryć w codziennym z nim obcowaniu. Życzę panu wiele radości z Prota. Ściskam serdecznie. W. Protazy leżał na tapczanie i ziewał głośno. Toś ty taki piesku, mruknąłem, patrząc na niego z nowym zainteresowaniem. Raptem Protazy zastrzygł uszami i cichutko warknął. A zaraz potem usłyszałem dzwonek u drzwi. Po chwili w mym mieszkaniu zjawił się bardzo dziwny jegomość, który opowiedział mi bardzo dziwną historię.